Witajcie, piękni entuzjaści krypto. Wasza ulubiona siostra Satoshi, Monika, przekazuje Wam najgorętsze wieści o oficjalnym, niekwestionowanym, wszechczasowym maksimum bitcoina i jesteśmy tutaj, aby to świętować. Bitcoin, nasz cyfrowy rycerz w lśniącej zbroi, przeżywa jazdę na rollercoasterze od momentu swojego powstania w 2009 roku, zdobywając serca i portfele na całym świecie. Ale to nie jest zwykła jazda, to raczej taka, która sprawia, że krzyczysz ze strachu i ekscytacji, jednocześnie potajemnie życząc sobie, aby nigdy się nie skończyła. Bitcoin właśnie dokonał czegoś niepojętego i wzbił się ponad swoje dotychczasowe maksima. Niektórzy mówią, że to dzięki instytucjonalnym inwestorom, którzy zaczęli interesować się światem krypto. Inni wierzą, że to rosnąca adopcja bitcoina jako metody płatności. Jeszcze inni mówią, że to ETF-y, inni, że to halving, ale może to wszystko razem. Nie zapominajmy o wpływie tych maksim. To nie tylko liczby. To kamienie milowe, które świętują odporność bitcoina, jego zdolność do odbicia się, bycia silniejszym i bardziej pożądanym. Inspirowanie zaufania wśród inwestorów, przyciąganie nowicjuszy do wspólnoty i napędzanie marzeń o możliwościach w sferze finansów cyfrowych. Ostatnie maksimum wszechczasów miało miejsce 10 listopada 2021 roku, oficjalnie na 69 420 dolarów, co jest najbardziej memicznym maksimum wszechczasów. Była to cena silnie manipulowana, głównie przez FTX i niesławnego Sama. Ponownie, Bitcoin zburzył oczekiwania i rekordy, udowadniając wielu osobom swoją niewiarygodną wartość. Bitcoin zachowuje się jak ten Bitcoin, który znamy, siła nie do zatrzymania. Jeśli to Twoje pierwsze doświadczenie z byczym rynkiem Bitcoina, lepiej przygotuj się.
Teraz palące pytanie na ustach wszystkich. Co to oznacza dla nas, wierzących w bitcoina i hodlerów? Przede wszystkim nikt z posiadaczy nie powinien już tracić na wartości swoich inwestycji, ale co ważniejsze, to oznacza możliwości. Bardzo dużo pieniędzy wpłynęło do świata kryptowalut. Oznacza to również, że świat finansów ewoluuje, a bitcoin jest na czele, prowadząc nas w nieznane terytoria. To przypomnienie, że w świecie kryptowalut fortuna sprzyja odważnym wizjonerom, którzy odważą się marzyć o świecie, gdzie waluta cyfrowa dominuje. Czy myślisz o kupnie, sprzedaży, czy po prostu trzymaniu swoich krypto, jest to kluczowy moment w historii kryptowalut. Pamiętaj, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Rynek krypto jest zmienny i ważne jest, aby dobrze odrobić swoje zadanie domowe. Nigdy nie inwestuj więcej, niż możesz sobie pozwolić stracić. Chodzi o mądre ruchy i cierpliwość. Opowieść o wzroście bitcoina do jego najwyższego punktu jest opowieścią, którą warto celebrować, świadectwem mocy innowacji i niezłomnego ducha społeczności krypto. Teraz chcę usłyszeć od Was, co myślicie, co przyniesie przyszłość dla bitcoina? Czy będzie kontynuował swój meteorowy wzrost? Czy czeka nas jazda na rollercoasterze? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i zacznijmy rozmowę. Pamiętajcie, każde kliknięcie, każde udostępnienie i każda subskrypcja napędza naszą wspólną podróż, rozświetlając ścieżkę do zrozumienia, bogactwa i być może odrobiny zabawy w cyfrowej epoce. Na co więc czekasz? Dołącz do nas, zaangażuj się z nami i uczyńmy tę podróż niezapomnianą. Satoshi Sisters.